Fundacja Brama Cukermana zaprasza na cykl podcastów Dzielnica Kamienna o Kamionce, dzielnicy Będzina, w której bruzdy nieopowiedzianej historii współistnieją ze współczesnymi opowieściami mieszkańców oraz stale zmieniającym się krajobrazem.
Zacznijmy od dolarów, tak. A więc to dokładnie ze wspomnień mamy. W momencie, kiedy wrócili po wojnie, przy naszym domu, naprzeciwko naszego domu był budynek gospodarczy, gdzie tam wiadomo, jak tam w czasie wojny i przed wojną kury, świnki, jakiś taki typowo chlewik. Na samym wierzchu nigdzie nie schowane stały dwa worki, takie jak po kartoflach, dolarów, no, czy pociętych, czy potarganych, tak by myszy zjadły, na drobniuteńkie kawałeczki.
Aha.
Nie? Mieszkali w Generalnej Guberni, dostali dom zastępczy.
Aha.
Tu zabrali dom pod getto.
To bardzo ciekawe, no.
W pierwszym okresie mieszkali Żydzi, później Ukraińcy. Niestety obsługa, czy tam obsługa, no, w cudzysłowie ochrona, tak, mieszkali przez jakiś czas Ukraińcy.
Z Auschwitz.
A myśmy dostali dom, no, rodzice dostali. Oczywiście zamiast domu, dom to jest za dużo powiedziane, dostali tam jedno duże, duże mieszkanie na 4 osoby.
To kawał drogi.
No i także po wojnie zaraz tu szybciutko przyjechali. Dużo domów było splądrowanych, bo Polacy szukali jakichś tam, wiadomo, nie, jakichś depozytów żydowskich.
Aha.
Ponieważ Polakowie byli na miejscu, to pilnowali, ale i tak były gdzieś częściowo piece porozbijane, gdzieniegdzie dziury w ścianach, gdzieś tam coś wykute, no widać było, że jacyś tam, nie wiem, szabrownicy czy okoliczni mieszkańcy próbowali coś znaleźć. No. Zaraz po wyzwoleniu wrócili.
Czyli,
Po wyzwoleniu bardzo szybko przyjechali, także zniszczeń dużych nie było, ale widać było, że tak, dom jest z 1938 roku nasz.
bo ten dom już stał, prawda? Tak zwany z 38 roku.
Było, znaczy może nie tak bardzo w stosunku do innych domów, ale było widać, że szukano czegoś.
Nie?
Przeszukiwali dokładnie. No.
Na własną rękę.
Ale podłogi nie były zrywane, najwięcej właśnie było zniszczeń przy piecach. Nie wiem, czy to jakaś była tam, że łatwo schować blachę, podnieść gdzieś przy kominie coś schować. Większość piecy była właśnie blachy pościągane i piece poniszczone. Babcia zmarła mając 44 lata, także ja babci w ogóle nie znałem.
Bo to jest... Aha. Nie znałeś.
Tak jak mówię, to żeśmy rozmawiali, że naprzeciwko tej drogi głównej nie było, była droga gruntowa i już naprzeciwko były jakieś tam kawałki, wielkie nie były, bo do ulicy Wilczej, która prowadzi, ale każdy to miał jakąś działkę i pod kątem właśnie tych zwierzaków, które miał jakieś tam ziemniaki, jakieś trochę rzeczy, które na bieżąco, nie na handel, tylko na własne potrzeby. Także cała ta ulica naprzeciwko tych domów w ogóle nie było.
Mhm. Czy...
Mama jest z Kadłubców. Ocińska będzie pierwsza żona dziadka, babcia, tej, której nie znałem. Ich tam było dwóch i ojciec zadecydował, że jednego będzie chciał kształcić, drugi, żeby został na gospodarce, żeby się dogadać między sobą.
Tak, tak.
Dziadek mówi, no to ja wolę do miasta, wolę się kształcić, a brat był bardzo zainteresowany zostaniem tam i do dzisiaj cała ta druga linia tam została w Siemoni.
To bardzo...
A dziadek przyszedł i skończył szkołę, skończył jak przed wojną, miał maturę i pracował w sądzie.
A dziadek tutaj w Będzinie, tak.
O, tak? No widzisz.
U nas też dużo rzeczy nie zostało, ponieważ jak przyjechali po wojnie i dziadek się dowiedział, że przez pewien czas pomieszkiwali Ukraińcy, no to wszystko to, co zostało, to mówię, na podwórko wyciągnęli, spalili. Były fajne kanapy, fajne meble.
Nie chcieli.
Dziadek mówi, że nie chce po żadnych takich. I to były takie, mówię, piękne, dębowe, widocznie gdzieś ukradzione, przywiezione. Dodatkowo sobie Ukraińcy stawili, że była kanapa, były piękne fotele, piękne szafy i to takie właśnie dębowe, fajne, ale dziadek mówi, że on nie chce do zera, wszystko wyciągnąć na podwórko i spalić. Tak żeby może zostały jakieś, nie wiem, czy dokumenty, wszystko zostało spalone. No jedyne to, co wspominałem, te książki słynne, które zostały, no to jeszcze też niedługi czas po wojnie przyjechał samochód pod dom, kobieta i dwóch panów. Pani przyszła przedstawić się, że przyjechała z Izraela i że u nas na górze w czasie getta mieszkała i przeżyła. I czy by mogła wejść, no zobaczyć, jak to tam było, nie? Akurat zbiegło się tak, że babcia myła schody. Schody do domu były wtedy jeszcze drewniane, no bo teraz już są dwa ciągi drewnianych schodów, a mama z bratem biegali z podwórka i bez przerwy te schody brudzili. No i wpadła na pomysł, że na górze przecież została taka szafka, powiedzmy jakaś półka z książkami żydowskimi, no to mówi, tak nie ma co z tym zrobić, to wpadła na pomysł, że z dużych formatów była książka w dużym formacie, to powyrywa kartki, poukłada na tych schodach, żeby to zabezpieczyć, żeby dzieci nie brudziły. No jak ta pani wyszła, zobaczyłam, to pierwsze pytanie, czy ona by sobie mogła to pozbierać, bo to jest dla niej cenne. Babcia mówi, oczywiście nie ma żadnego problemu, no i ta pani po prostu idąc na kolanach zbierała te kartki, każdą stronę całowała. Dowiedziała się, że na górze jest więcej tych książek. Poprosił, czy może to wszystko zabrać. Dziadkowi oczywiście nam to jest niczym niepotrzebne i tak jak dziadek mówi, nawet nie było reklamówek, niczego, no to też taki klasyczny worek, nie? Płócienno-jutowy, tak jak na ziemniaki, cały oddali tego, nie? Nic z okresu takiego wojny nie zostało, nie?
Ja się jeszcze łudzę, że...
Mama mówi, że no, gdzieś tam z bratem zawsze, bo jakaś atrakcja, stoją jakieś książki, nie było obrazków, nie było nic, dziwne pismo, no to dzieci interesowało. Mówi, że pamięta, że była właśnie jedna duża książka, właśnie chyba ta, z której babcia była, bo to był taki format dla dziecka duże, no to nie jak dla dorosłego, no ale może duży format, była ładnie oprawiona w coś miękkiego, mówi ala skóra, z bardzo ładnymi tłoczeniami na tej, no. A reszta była takie mój zwykłe, no, okładki takie. I wszystkie dzieci tu po wojnie raczej wielkiej atrakcji nie było. Dla nich to była atrakcja, że tam został dół i bardzo dużo różnych takich potłuczonych rzeczy, nie? Butelek, szkła, najwięcej mówi talerzy, porcelany, filiżanek różnych. No, jak to dziewczynki małe, no tam nie wiem, 8-9 lat zbierały sobie różne kolorowe odłamki z tego. Mówi, że cały dół tego był, nie? Tak samo żeśmy chodzili, kiedy kręcili, rozbierali dzielnicę Ośrodulec, tak to się nazywało, czy tutaj zaraz za Będzinem.
Mhm.
Też była taka chwila, że Amerykanie film kręcili i też żeśmy chodzili oglądać. Była jakaś fama poszła, że Amerykanie kręcą mur, czy jakieś, ja nie chcę skłamać.
Mur.
Nawet statystów szukali. No oczywiście jako dzieci byliśmy zainteresowani, poszliśmy to oglądać, jak to wyglądało, także tam no, Część się paliło, część się niszczyło, epizody jakieś kręcili wojenne. Jak przyjechali, no to powiedzieli, że nie trzeba żadnego planu budować, że to jest istnie wyjęte sprzed tam ilu 10 lat i w tym czasie tam jak czołg jeździł, wszystko, tak, że był to na...
Tak.
Wojna dla dzieci, super atrakcja, popatrzeć. Kołłątaja, tak. Bo mój dziadek tam mieszkał, właśnie dziadek, który tu mieszkał, tak, wyprowadził się na Kołłątaja, poznał, no mówię, babcia zmarła bardzo młodo, poznał przyszłą kolejną partnerkę i wyprowadził się, mieszkał dokładnie w budynku, jak jest teraz taki punkt, gdzie nagrobki robią.
No, w tej części. Tak.
I zaraz dalej jest jakaś ciastkarnia, coś kawałek wyżej.
Okej. Tak.
No to tu był przystanek, bo tam były wysokie mieszkania.
Czyli
No oczywiście to taki standard, no to jak to było, nie? Lichej jakości łazienki, coś, nie? I pamiętam też, żeśmy chodzili właśnie stąd na religię, na Górkę Zamkową, no to też żeśmy zawsze patrzyli się, bo część zabudowań była czołgiem. Czołg był bez lufy zdjęta i odwracał wieżę i część tych ścian niszczono czołgiem właśnie.
no.
Czołg sobie jeździł.
Czyli wjeżdżał?
Tak, wjeżdżał normalnie czołgiem niszczyli, nie? Mówię, ja widziałem jak na zasadzie takiego ciągnika i część ścian wyburzono tutaj od tej, gdzie teraz jest powiedzmy te tunele, gdzie są odkryte, gdzie te takie.
Tak.
Oczywiście do tych tuneli też żeśmy włazili chodząc na religię albo po religii, nie? Chociaż one były zamurowane, ale gdzieś tam zawsze jakieś dziury ktoś tam powybijał, to żeśmy tam zaglądali. Od strony Podzamcza, tak gdzieś tam zawsze było. No i też jakaś była oczywiście na ile to jest, że gdzieś tam właśnie pod sufitami jakieś elementy, powiedzmy, precjozów zostały znalezione, jakieś skóry, ponoć się wtedy mówiło, ale co tam dokładnie, że robotnicy, którzy wyburzali, to coś tam znaleźli, jakieś właśnie złoto, jakieś różne tam precjozów, nie? Ale czy to jest prawda, czy to jest jakaś tylko bajka taka, ale że właśnie przy burzeniu tego zostało tam.
Właśnie nie wiem, no właśnie. Nie wiadomo ile w tym.
Tak jak mówię, po wojnie tu z tego, a tu co siedzimy, bo tu jest obrys drzwi. I że tu przez chwilę funkcjonował jakiś sklep, ale że to krótko było.
Tak.
A zabawy na ogrodzie? Tak, znaczy jeszcze tak.
Jeszcze sobie taki filmik krótki.
Od tej strony, która jest teraz kupiona, czyli tej działki za ścianą, jeszcze były dwa baraki do ściany. Znaczy tak, była ta komórka słynna, gdzie ciocia miała krowę i tam przychodziła, czyli tu to, co jest wybetonowane, wylane, to tu była frontem do naszego budynku, wejście było od frontu naszego budynku, czyli to było stosunkowo wąskie, a dość długie była ta komórka i tu w stronę, no w tą stronę były dwa baraki, z tym, że czy one pochodziły z okresu getta, nie wiem, ale jako dzieci żeśmy się w nich bawili, one były na bardzo wysokiej podmurówce, czyli między podłogą drewnianą a tą podłogą gruntem była taka przestrzeń, że myśmy tam wchodzili i żeśmy między tymi barakami chodzili, czyli one były na bardzo wysokiej, no przynajmniej 80 cm. Tutaj z tyłu, przyklejone do tego.
No, no właśnie. Tak, tak. Teraz to wilgoć dopiero idzie.
Czyli dwa baraki były przyklejone do siebie, nie? Bez okien, chyba że później coś zmieniono, były tylko drzwi i deski były w formie takiej robione ażurowe, żeby światło wchodziło. Czyli była deska i no nie wiem, 50 cm luzu i kolejne tak deski zrobione. Jedne drzwi, baraki całkowicie puste, także no bawiliśmy się biegając między nimi, a ponieważ bawiliśmy się w najróżniejsze gry i zabawy, także łącznie pod tą podłogę żeśmy wchodzili i spokojnie można tam było przechodzić, bo wysokość była na tyle dużo miejsca, że na środku podwórka stał jakiś Samochód, który też został powojenny i bardzo długo stał, żeśmy się w nim bawili. Taka jakaś półciężarówka, ale czy to był z jakichś amerykańskich darów, czy coś, tak, że był jeszcze taki rupieć, później został zabrany, także stał na środku.
Na podwórku.
I z tej strony ta słynna komórka, która turla pod szopą, bawiąc się, mówię, w jakieś krycia, gonienia, zabawy, no to żeśmy najczęściej właśnie biegali ode mnie przez te baraki, następnie biegnąc wzdłuż tutaj, gdzie są teraz te komórki, które kiedyś były toaletami, bo toalet nie było w środku, tylko tam były toalety, no to po prostu wskakiwaliśmy tam, kryjąc się, bawiąc się.
Schodkami.
No z tego, co ciocia mówiła i tutaj to że właśnie słynny bunkier to prawdopodobnie był tam.
Ali nie uratowali. Mhm.
Natomiast to, co jeszcze, nie wiem, czy też ciocia Moral mówiła, że odnośnie, tak jak jest tablica i po tej, że po tym, kiedy, powiedzmy to powstanie to jakiś tam, w cudzysłowie, ten zryw trwał kilka dni, to mama jej opowiada, że nie wolno było przychodzić jej przez te kilka dni.
Ten zryw taki, tak.
Natomiast nie wiem, czy że kiedy przyszła, to tu no troszeczkę za tablicą w tamtą stronę były ślady takie, no mówi, no chyba krew skrzepnięta, bo to na zasadzie takiej galarety posypanej białym proszkiem, albo wapnem, albo jakimś azotoksem, albo czymś, i że była taka łata i być może ci, którzy zginęli, to tam byli poukładani pod tą ścianą i to z nich się wysączyło, wylało i mówi, że to była taka łata właśnie, żeby muchy nie siadały coś, no bo to było ciepło, no to było takim białym zasypane, nie?
Wiesz, ona mówi
No to z tego co wiem, to była jedna z pierwszych w ogóle tablic pamiątkowych, nawet nie wiem, czy na pewno w okolicy, a nawet nie wiem, czy w Polsce.
w Polsce, oczywiście.
Z tym, że to tak jak to były lata powojenne, to falowało. Były momenty, gdzie ktoś się tym zajmował, a były lata, że w ogóle to popadało w niepamięć, że tam jakieś, później te litery się całkowicie zamazały. Wiem, że tutaj rodzina próbowała sami tam tym czarnym, tam pędzelkiem próbowali to odmalować, natomiast władze w ogóle nic kompletnie się tym nie zajmowały.
Koleżanka. Nigdy. Do dzisiaj.
No, czasy mojego dzieciństwa to były mieszkania bez wody, bez sanitariatów, bez kanalizacji, bez niczego. Jedyne ujęcie wody to słynna ta tutaj rurka, ta pompa już działa i wszyscy przychodzili, pamiętam, no bo to odwiedzało się, no razem żeśmy do szkoły chodzili, no to wchodziło się tak jak tutaj, no to była ława taka, na której stały trzy metalowe wiadra z wodą i bez przerwy żadnego, czyli wszystkie te nieczystości, które powstawały, wylewało się tradycyjnie za dom, czyli tam oprócz śmietnika, za domem też było miejsce, gdzie nie wylewali tu, żeby nie śmietnika, tylko wszyscy z tymi wiadrami wychodzili za ten i tam na tą działkę teraz to wszystko się tam, wszystkie brudy się tam nie za dom wylewało.
Już działa. Publikacje. To już chociaż z tym.
Śmieci się wynosiło tam, wszystkie brudy się wylewało z wiader tam, także bardzo długo, nie wiem kiedy Stasiu się pokusił o zrobienie tu, bo najpierw zrobił chyba wodę, a później dopiero toalety, ale długi czas były tamte toalety, no i ta woda, tak jak mam zawsze pralnia, że tu była pod spodem, tak.
No i tak toalety teraz nie ma. Pralnia, że tutaj, tak.
Dobrze.
Ale czy to była pralnia na przykład dla osób, które tu mieszkały i sobie robili centralnie, bo u nas w domu dokładnie było tak samo. Nasz dom też miał, powiedzmy, na parterze, że jedno pomieszczenie była pralnia, rodzice czy dziadkowie byli na tyle, powiedzmy, babcia była chora, na tyle byli dobrze sytuowani, że raz na jakiś tam miesiąc czy na ileś te wszystkie rzeczy znoszono i układano i przychodziła pani, która mieszkała dwa domy niżej i na zasadzie, że było jedno duże pranie, kołder, poszewk, wszystkiego tego, to się brudu nazbierało, bo babcia miała bardzo wysokie ciśnienie, nie mogła fizycznie pracować i też było pomieszczenie zwane pralnią, gdzie ona to wszystko miała i sobie to robiła, suszyła rzeczy i to była taka ta pralnia, która tutaj ponoć funkcjonowała to na tej samej zasadzie.
Pralnie. Mhm. Tak, tak. Dobra, nie chcecie...
Wszystkie drzwi są, które były, góra została podzielona ściankami, które oni sobie sami dostawili, ponieważ tam tak dużo osób było, że część tych pomieszczeń została dodatkowo podzielonych i wydzielonych.
Mhm.
Ja te ścianki wyburzyłem, także już tego układu pomieszczeń, które był, nie ma.
Aha. Też nie ma.
Wszystkie piece, które tam były, wyburzyłem, nie? No bo to było w każdym pomieszczeniu, oni to podzielili na, raz chyba na cztery było podzielone i były kuchnie kaflowe, czyli ona raz, że można było na tym się posiłek przygotować, a dwa, że grzało. Natomiast na parterze, gdzie mieszkałem, były piece kaflowe, które też wyburzyłem, których nie, bo mamy centralne. Natomiast to wszystko z góry zostało wyburzone, ścianki wyburzone.
Rozumiem.
Jest całkiem inaczej zrobione.
Ciekawe, tam nie...
Ale jak mówiłem, to też mama mówiła, że ta budka jakaś tam strażnicza, wartownicza była do naszej ściany przyklejona.
No.
Nie wiem, czy to ktoś o tym wspomina, mama wspomina, że właśnie no taka klasyczna jak na filmach budka była, taka mała na jedną osobę, była do nas do ściany przyklejona.
Nie. Że...
Tu od strony podwórka, że stała taka budka, nie?
Mhm. Mhm. I co, dobrze to dzieciństwo wspominasz?
Dobra. Była godzina, przychodziło się ze szkoły, nie było komputerów, nie było telefonu, nie było nic, czyli wszystkie dzieci wychodziły i ja do wieczora w zasadzie zabawy na ulicy, na podwórku, nie.
Ale ja też tak miałam. Biegałem.
Jeżeli była zima, to z samej górki zjeżdżaliśmy tu dokładnie pod na sankach, czy tam pod